Witam wszystkich widzów myPolitics w ten piękny wieczór. Ja nazywam się Jan Konstanty Zaremba, a to jest WywiadDnia, w którym moim, ale przede wszystkim Państwa gościem jest Anna Spurek, dyrektorka zarządzająca Green Rev Institute. Dzień dobry, Pani Anno.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję serdecznie myPolitics za zaproszenie.
Cała przyjemność po naszej stronie. Tematem dzisiejszego wywiadu będzie zielona energia. Pani Anno, jak wyglądają prace Europarlamentu w kwestii transformacji energetycznej na tą słynną zieloną energię? Proszę nam powiedzieć.
Myślę, że to jest dość ciekawe pytanie w tym kontekście, że Green Rev Institute zajmuje się głównie transformacją rolnictwa, czyli zieloną transformacją systemu żywności. I tutaj myślę, że będę mogła dużo więcej powiedzieć. Niewątpliwie zarówno w przypadku European Green Deal i jego strategii, które pod niego podlegają, czyli strategii bioróżnorodności, Farm to Fork, którym szczególnie się zajmujemy, czy też całego pakietu legislacji Fit for 55, trwają prace. To znaczy trwają głosowania Parlamentu Europejskiego, jutro będzie głosowanie w zakresie wspólnej polityki rolnej i będą trwały te prace tak naprawdę do roku 2023. To będą konsultacje publiczne, to będą głosowania, to będzie cała masa negocjacji, spotkań oficjalnych z Komisją Europejską i działań rzeczniczych.
Przepraszam. Dziękuję bardzo za odpowiedź. Tak, skoro mówimy o tych głosowaniach, tak orientacyjnie, ilu parlamentarzystów jest przychylnych tym zielonym zmianom nie tylko w gospodarce, ale też w rolnictwie?
Znaczy to jest jedno chyba z lepszych pytań, które Pan zadał, ponieważ możemy dzisiaj spojrzeć się na Parlament Europejski, szczególnie przed głosowaniem w tym tygodniu nad wspólną polityką rolną w taki sposób, że mamy całą grupę posłów i posłanek, które czują, że Zielony Ład poszedł zbyt daleko, jest zbyt ambitny, wprowadza zbyt wiele zmian i to jest taka bardzo duża grupa osób, w zasadzie większość, która albo pozostaje bardziej pasywna, bardziej bierna, albo po prostu w ogóle nie odnosi się do tych zmian, do tej konieczności transformacji. Mamy też grupę posłów, na przykład z The Left czy z Greens EFA, którzy ewidentnie są bardzo aktywni, bardzo pokazują, że zmiany, przed którymi stoimy, czy wyzwania, przed którymi stoimy w zakresie właśnie transformacji systemu żywności, takiej zielonej zmiany, są są już tutaj, są w zasadzie do zrobienia na wczoraj. Dlatego też dzisiaj na Twitterze mogliśmy i mogłyśmy obserwować taką już kampanię Greensów, jeżeli chodzi o to, żeby nie głosować za wspólną polityką rolną, dlatego że jest to w zasadzie po 3 latach przyjęte porozumienie polityczne, później już przegłosowane na Komisji Agri, przyjęte przez Komisję Agri Parlamentu Europejskiego, które jest uważane za niewystarczające w kontekście konieczności transformacji systemu żywności. I to niewystarczające w każdym obszarze. Niewystarczające dlatego, że wspiera nadal duży przemysł, a nie małe gospodarstwa albo mniejsze gospodarstwa, bardziej niezależne od korporacji i gospodarstwa, dlatego też, że nie odpowiada na wyzwania, przed jakimi stoimy. To znaczy w ciągu ostatnich 20 lat zwiększyła się o prawie 30% liczba ludności na świecie, ale jednocześnie produkcja systemu, czy cały system produkcji żywności nie został naprawiony i Europa powinna być liderką. Co do tego wszyscy się zgadzamy. Europa powinna być liderką, jeżeli chodzi o zieloną transformację. To, co powoduje, powiedziałabym, ciszę z jednej strony posłów i posłanek, a z drugiej strony sprzeciw, to jest to, że stojąc przed tak dużymi wyzwaniami, musimy przygotować się na turbulencje, turbulencje społeczne, polityczne, gospodarcze. To tak jak każda transformacja, nie jesteśmy w stanie tego zrobić w sposób komfortowy dla wszystkich, a szczególnie jeżeli chodzi o transformację systemu żywności, no to jesteśmy pewni i pewne, że to będzie niekomfortowa zmiana.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. Tutaj takie ciekawe pytanie z czatu, można powiedzieć, znaczy niekoniecznie pytanie. Jeden z widzów napisał, że Zielony Ład, a raczej zielone zniewolenie nie jest planem zbyt ambitnym, jest planem totalitarnym. Jak pani odpowie na te zarzuty?
Odpowiem to tak. Odpowiem w ten sposób. Proszę Państwa, no, to możemy oczywiście udawać, że nic się nie dzieje. Możemy udawać, że nie ma kryzysu klimatycznego, że nie ma kryzysu etycznego związanego z tym, że wykorzystujemy rocznie i zabijamy rocznie 80 miliardów zwierząt tak zwanych hodowlanych, plus liczone w tonach ryby tak zwane hodowlane. Możemy udawać, że korporacje nie zmieniają już systemu żywności, wprowadzając na przykład zgodę na wykorzystanie insektów jako alternatywnych źródeł białka dla hodowli przemysłowych. Możemy udawać, że nie ma protestów przeciwko fermom przemysłowym w Polsce. I wtedy, jeżeli tak będziemy w ten sposób postępować, będziemy udawać, że w zasadzie nic się nie dzieje, a business as usual jest nadal opcją, to tak, faktycznie Europejski Zielony Ład jest ambitną zmianą. Ale jeżeli spojrzymy na te wszystkie rzeczy, te wszystkie elementy, które składają się na to, co mamy dzisiaj na świecie, na te największe wyzwania, na spadek bioróżnorodności, na kryzys klimatyczny, na kryzys w zakresie wody, na kryzys w zakresie środowiska naturalnego, na kryzys właśnie etyczny związany z wykorzystaniem tak ogromnej, w zasadzie niewyobrażalnej liczby zwierząt tak zwanych hodowlanych do produkcji żywności, która i tak nie działa, no to powiedzmy sobie wprost, Europejski Zielony Ład to jest za mało. I Europejski Zielony Ład, i to jest ważne, żeby to powiedzieć, to nie jest jakaś tam strategia, to nie jest jakaś tam polityka, to jest coś, na co my mamy wpływ. Więc jeżeli osoba, która zadała pytanie albo która nie zgadza się, jak rozumiem, z założeniami Zielonego Ładu, których jest bardzo wiele, więc pytanie, z którymi dokładnie się nie zgadza, chce zabrać głos, to są do tego instrumenty, są publiczne konsultacje Komisji Europejskiej. W tym momencie trwają publiczne konsultacje, jeżeli chodzi o system bezpieczeństwa żywności, właśnie w zakresie dobrostanu zwierząt tak zwanych hodowlanych. Za chwilę będą otwarte kolejne konsultacje dotyczące chociażby programów szkolnych i dofinansowania, w Polsce to jest 10 milionów euro rocznie, nabiału w szkołach w klasach 1-5. Ale tych konsultacji jest bardzo wiele, tych działań rzeczniczych jest bardzo wiele i ta partycypacja i to wyrażenie sprzeciwu, oporu, wyrażenie swojego zdania jest jak najbardziej możliwe. Także Europejski Zielony Ład nie jest czymś narzuconym z góry, na co nie mamy wpływu. Wręcz przeciwnie, jako GreenRef Institute cały czas mówimy, bierzcie udział w konsultacjach, mobilizujcie się, twórzmy grupy nieformalne, twórzmy platformy, zabierzmy głos, zróbmy coś, pokażmy, jak chcemy, żeby ten Europejski Zielony Ład był implementowany. Polecam też świetną pracę jednego z naszych ekspertów, Szymona Chojnowskiego, który wskazuje, jak Europejski Zielony Ład i tutaj właśnie w zakresie czy transportu, czy w zakresie energetyki może być implementowany na tym poziomie European Green Deal Going Local w Świdnicy, czyli jest cała masa działań, które możemy podejmować i musimy zobaczyć Europejski Zielony Ład nie jako coś gdzieś w jakiejś galaktyce. To jest konkretna polityka, na którą my, jako obywatele, obywatelki, jako grupy nieformalne, organizacje pozarządowe mamy wpływ.
Tak, tylko jeszcze prosiłbym o uzupełnienie, bo internauta napisał, że jest to plan totalitarny. Co zgaduję, że to jest trochę na wyrost, ale jak do tego zarzutu konkretnie się pani odniesie, jakoby ten plan, że Zielony Ład miał być jakimś narzędziem totalitaryzmu?
Pojawiają się różne hasła w przestrzeni publicznej dotyczące tego właśnie, że Europejski Zielony Ład będzie narzucał, będzie zmieniał, będzie czymś, co wprowadzi pewien system. Po pierwsze, chyba musimy zdać sobie sprawę, że my już w pewnym systemie żyjemy.
I w tym systemie, w zasadzie miałam do tego nie nawiązywać teraz, ale jednak nawiążę. Żyjemy w systemie, który powoduje, że mięso i nabiał są bardzo silnie dofinansowane, z czego nie zdajemy sobie sprawy. Powoduje, że fermy przemysłowe powstają w Polsce i powstaje ich coraz więcej, że lobby przemysłu dużego rolnictwa zwierzęcego utrzymuje bardzo silne dofinansowania. Cały czas może reklamować to, co szkodzi. Czyli my w pewnym sensie żyjemy już w systemie, który nam narzuca pewne rzeczy. I wydaje mi się, że takie odniesienie do tego, że Europejski Zielony Ład będzie narzucał jakiś system totalitarny, no jest jednym z haseł populistycznych. I wiem, że populizm świetnie się teraz sprzedaje i bardzo dobrze funkcjonuje w debacie publicznej, ale my nie możemy patrzeć na hasła, my musimy patrzeć na wszystko jakby z perspektywy takiej krok do tyłu, spójrzmy na to globalnie, jak się łączą kropki, gdzie, co się dzieje na świecie, przed jakimi wyzwaniami stoimy, a jednocześnie wejść na ten poziom naszej partycypacji.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. Chciałbym tylko prosić szanownych widzów o kulturę na czacie, jeżeli ktoś ogląda to po zakończeniu transmisji na żywo, o kulturę w komentarzach. A tutaj pytanie w sumie ciekawe, zadał jeszcze jeden widz. Pytanie, jaki ma Pani plan na uzupełnienie diety bez produktów odzwierzęcych, w tym białek, hormonów, witamin itp. Itd.? No to jest częste pytanie, które ludzie zadają.
Proszę Państwa, proszę Państwa, ja chcę powiedzieć, że ja nie jestem dietetyczką. Ja nie jestem też lekarką i nie mam wykształcenia medycznego. I na weganizm patrzę nie jako na dietę, bo oczywiście na weganizm zwykle się patrzy jako na dietę roślinną. Na weganizm patrzę jako na cały system niewykorzystywania zwierząt pozaludzkich w naszym jedzeniu, w rozrywce, w modzie, w testach i tak dalej, i tak dalej. I jakby nie czuję się na siłach i nie jestem osobą kompetentną, żeby na podstawie badań, które jak rozumiem ktoś z osób, które nas oglądają, chciałby mi przesłać, określić, jak uzupełnić jego daną dietę roślinną, jak ją zbilansować, w jaki sposób zrobić tak, żeby być jak najzdrowszym lub jak najzdrowszą. Ale proszę Państwa, my nie możemy patrzeć na weganizm i na transformację systemu żywności jako na spojrzenie na dietę, bo oczywiście to jest takie najbardziej komfortowe spojrzenie, zmieńmy dietę, ale my musimy spojrzeć na to trochę inaczej. I ja szczególnie po dzisiejszym dniu, kiedy opublikowałyśmy wyniki śledztwa prowadzonego przez Animal Welfare Foundation, Islandia, 5000 klaczy, tak zwanych klaczy krwawych, hodowanych na krew, z której pobiera się hormon PMSG, Ten hormon, już jakby pomijając to okrucieństwo, które spotyka te konie, ten hormon jest wykorzystywany w produkcji zwierzęcej. I mamy odpowiedź Ministerstwa Zdrowia, że ten hormon jest wykorzystywany w produkcji zwierzęcej w Polsce, po to, żeby ją regulować, żeby była szybsza, tańsza, żeby zwierzę rodziło jak najszybciej i jak najwięcej. Więc musimy spojrzeć na weganizm nie jako na dietę roślinną, ale jako na cały system naczyń połączonych, gdzie biznes i korporacje, i przemysł pokazuje nam trochę taką bardzo dobrze sfinansowaną produkcję filmową. I my tą produkcję filmową widzimy i każda z nas, i każdy z nas widzi. My wchodzimy do sklepu, widzimy produkty na półkach, wiemy, że one powinny być zdrowe, powinny nam dawać białko, powinny nam dawać siłę i tak dalej, i tak dalej, wartości odżywcze, ale jednocześnie nie widzimy, co jest za tym. Nie widzimy 60 milionów euro rocznie na promocję mięsa i nabiału, tylko Unia Europejska. Nie widzimy 10 milionów euro rocznie tylko w Polsce. W klasach od 1 do 5 na programy szkolne dofinansowanie nabiału. Nie widzimy wspólnej polityki rolnej, gdzie w zasadzie z tych 400 miliardów euro bardzo wiele jest przeznaczanych właśnie na dopłaty do rolnictwa zwierzęcego. Nie widzimy testów, które są wykonywane na zwierzętach po to, żeby inne zwierzęta modyfikowane mogły rosnąć szybciej, być szybciej wykorzystywanymi, szybciej zabijanymi. Czyli to jest cały jakby taki matrix, którego nie widzimy, który się kryje za tą ładną kurtyną. I oczywiście jest bardzo wiele organizacji pozarządowych, bardzo wielu dietetyków i dietetyczek, a tutaj polecam Iwonę Kibil, które mogą zająć się i zajmują się zbilansowaniem diety roślinnej. Ale to, co ja robię i to, co robi Green Rev Institute, to nie jest namawianie do diety roślinnej. To jest naciskanie, wywieranie presji na Komisję Europejską, Parlament Europejski, wszystkie instytucje rządowe i instytucje też w kraju, Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi, posłów i posłanki, żeby zmienili system, żeby przekierowali wsparcie finansowe na to jedzenie, które nie będzie szkodziło, żeby przekierowali wsparcie finansowe na zieloną transformację rolnictwa, żeby nie wprowadzali legislacji, która cenzuruje roślinne zamienniki mięsa, nabiału jaj, tylko żeby pomagali temu sektorowi, bo ten sektor i tak się już rozwija i się będzie dalej rozwijał. I naciskam też na to, nie na zmianę na talerzu osoby obok mnie, bo nie tym się zajmuję na co dzień, zajmuję się rzecznictwem na co dzień. Naciskam też na to, żeby Komisja Europejska i żeby każdy decydent, decydentka wprost mówili o konieczności zielonej transformacji systemu żywności, o tym, czego się boimy mówić i co budzi największy opór, dlatego że o ile w przypadku W przypadku, nie wiem, na przykład prądu, nie mamy tak dużego oporu wewnętrznego przed zmianą. O tyle w przypadku diety roślinnej, weganizmu w ogóle, mamy ogromny opór, czujemy się zaatakowani, zaatakowane, ale żebyśmy przestali żyć w tym matriksie, w którym i tak dofinansowujemy, i to bardzo silnie, mięso, nabiał i jaja, to musimy zmienić prawo i przekierować te środki finansowe.
Dziękuję bardzo za tą wyczerpującą odpowiedź. Skoro tyle mówimy o zielonych aspektach, to tak, rząd Mateusza Morawieckiego ostatnio mówił o osiągnięciu neutralności klimatycznej, całkowitym odejściu do węgla chyba do 45 roku, jeżeli się mylę, to proszę, żeby czat mnie poprawił. Jednakże ja mam inne pytanie. Jak pani faktycznie ocenia działania polskiego rządu w tych zielonych strefach, można powiedzieć?
Odwołam się do świetnej wypowiedzi profesora Elżanowskiego, który mówił o tym, że polski rząd w tym momencie posługuje się symbolami i narracją ponadjednostkową, ponadindywidualną. To znaczy odnosi się do pewnych grup społecznych i nie chce pokazać, że my jako jednostki bardzo możemy zyskać na transformacji, na zielonej transformacji, na wprowadzaniu zmian, które będą dla nas, i ja to będę powtarzać, będą dla nas bolesne, już są bolesne, bo niezależnie od tego, jak byśmy nie podeszły dzisiaj do Europejskiego Zielonego Ładu, czy do innych polityk unijnych, czy do innych zmian, czy ustaleń, deklaracji, porozumienia paryskiego, to jedno jest pewne. I to też chciałabym bardzo wyraźnie podkreślić. My znajdujemy się w kryzysie klimatycznym i te zmiany będą następowały, niezależnie od tego, czy podejmiemy jakieś działania, czy nie, ale im dłużej zwlekamy, po pierwsze z debatą publiczną na ten temat, nad podnoszeniem świadomości, nad uświadamianiem różnym grupom, osobom, że będzie się bardzo wiele rzeczy zmieniało i że musimy podjąć kroki dzisiaj, bo dzisiaj cena, którą zapłacimy, jest niższa od tej, którą będziemy płacić za chwilę. Więc im dłużej zwlekamy, tym dłużej tak naprawdę oszukujemy siebie samych. I to jest taka moja też najważniejsza konkluzja i najważniejsza refleksja po COP26, po szczycie klimatycznym, na którym reprezentowała GreenRef Institute Morgan Janowicz i która też wyraźnie mówiła, że tam zabrakło rozmowy o rolnictwie, że zabrakło konkretnych deklaracji, że było masę różnych rozmów, masę różnych ustaleń, spotkań, ale to jest niewystarczające. Politycy i polityczki, wszyscy, łącznie z obecnym rządem, boją się powiedzieć, co będzie się wydarzało w kolejnych latach, co trzeba będzie zrobić w kolejnych latach. I my, jako obywatele, obywatelki, jako grupy, rolnicy, osoby pracujące w górnictwie, osoby związane z zieloną, przepraszam, ze sprawiedliwą transformacją, my za to zapłacimy i musimy sobie zdawać z tego sprawę. Za ten brak odwagi, za to podejście populistyczne, za to podejście oparte na tym, że im dłużej się uda utrzymać business as usual, to to utrzymujmy. I za takie podejście pragmatyzmu politycznego pod tytułem zostałem wybrany, zostałem wybrana na 4 lata, spróbujmy przez te 4 lata nie robić żadnych rewolucji, nie narażać się żadnym grupom. My już widzimy, co się dzieje, jeżeli chodzi o transformację na przykład Wielkopolski Wschodniej. Widzimy, co przyniosły lata milczenia, lata zaniechań, lata braku rozmów. I im więcej tej ciszy będzie, tej obojętności, tej bierności i więcej populistycznych haseł, tym więcej, niestety, tym większa będzie cena, jaką zapłacimy później. I tutaj chcę powiedzieć o ogromnej roli ruchów aktywistów, aktywistek, ruchów młodzieżowych, ruchów takich jak Rodzice dla Klimatu, które dzisiaj wychodzą na ulicę i oni krzyczą, oni mówią. I tych osób będzie coraz więcej, ponieważ za chwilę na ulicę wyjdą kolejne grupy, których dotkną zmiany klimatyczne. To będą rolnicy, to będą osoby, których nie będzie stać na żywność. I te osoby, ci obywatele, obywatelki, grupy zawodowe będą wychodzić na ulicę i będzie tych protestów coraz więcej. Także ja bardzo negatywnie oceniam wszelkie zaniechania i takie każde podejście pod tytułem business as usual, jak długo się da.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. Skoro pani negatywnie ocenia tą politykę rządu, gdyby pani była osobą decyzyjną w tych sprawach, ministrem, premierem, prezesem partii, doradcą, co by pani robiła dokładnie?
Znaczy to jest bardzo dobre pytanie, to są jedno z pytań, które my też zawsze dajemy na każdej z debat i są bardzo różne odpowiedzi. Znaczy ja myślę, że po pierwsze, i to nie jest nic nowego, trzeba zacząć od edukacji, trzeba zacząć od mówienia, co się dzieje. Jest bardzo źle, a będzie jeszcze gorzej. Oczywiście możemy nic nie robić, ale możemy też zacząć rozmawiać. Musimy stworzyć, po pierwsze, musimy stworzyć całą nową politykę jakby dostosowaną do zmian klimatycznych. Przykładowo w Ministerstwie Klimatu już dzisiaj powinien być departament, który będzie się zajmował przyszłością żywności. Dlatego, że nie wystarczy żywności dla wszystkich przy tak dużym wzroście populacyjnym. Jednocześnie ten departament tej przyszłości żywności powinien się zajmować nie tylko tym, co się wydarzy i co się wydarza teraz, kiedy są zmiany klimatyczne i kiedy tak naprawdę bezpieczeństwo żywnościowe już jest zagrożone, o czym mówią eksperci i ekspertki, ale musi się też zająć tym, jak musimy zaplanować naszą produkcję żywności, żeby to była żywność jak najzdrowsza. Dlatego, że dzisiaj ofiarami systemu żywności nie są tylko zwierzęta pozaludzkie, ale są też osoby, które, i tych osób będzie coraz więcej, których nie będzie stać na dobrej jakości lokalną, sezonową, organiczną, zdrową żywność. Po prostu. I te osoby trafią do systemu ochrony zdrowia. Czyli mamy całą taką działkę, która dzisiaj jest niezagospodarowana i myślę, że to powinno być w Ministerstwie Klimatu, przyszłość żywności, czyli taka żywność w sytuacji, kiedy już mamy zmiany klimatyczne. Kolejną rzeczą, którą na pewno bym zrobiła, to jest mobilizacja środowisk, organizacji pozarządowych, czyli mobilizacja w zakresie rzecznictwa. My musimy uczyć organizacje pozarządowe i to można robić w różny sposób. Również można to zapisać na przykład w programach współpracy z samorządami. Musimy uczyć organizacje pozarządowe, grupy nieformalne rzecznictwa, tego, żeby wiedziały, jak wpływać na prawo. Mamy teraz taką sytuację, że trwają protesty w bardzo różnych miejscach w Polsce, głównie oczywiście Wielkopolska, Mazowsze, tam gdzie są zlokalizowane fermy przemysłowe. I te osoby dzisiaj potrzebują wiedzy, narzędzi, żeby stworzyć lokalne społeczności, które będą mogły skutecznie przeciwstawiać się inwestorom, bo te inwestycje to są inwestycje krótkookresowe, to są inwestycje, które przynoszą więcej strat dla środowiska naturalnego, dla zdrowia, życia, jakości ludzi, dla wartości nieruchomości, wartości terenów, rozwoju tych obszarów. Więc myślę, że to są takie pierwsze elementy, które tak na szybko przychodzą, na gorąco przychodzą mi do głowy i konieczna jest dzisiaj, konieczna jest edukacja i to jest edukacja i klimatyczna, i edukacja w zakresie tego, co jemy i jak jest produkowana nasza żywność. Bo jeżeli w programach szkolnych znajdujemy informacje, jak jest produkowany nabiał, i to niewiele ma wspólnego z taką prawdziwą, przemysłową w większości przypadków, bo w Europie, jeżeli chodzi o produkcję mięsa i nabiału, to jest 70-80% z tego, co się szacuje. Niewiele ma to z tym wspólnego, to musimy pokazać ludziom, jak naprawdę produkowana jest nasza żywność.
Myślę, że też takim kolejnym elementem byłaby rozmowa o tym, jak powinna być opodatkowana żywność. W sumie ja tutaj lubię zaczynać od zabrania, czyli zabrania dofinansowania temu, co szkodzi. Jeżeli mięso i nabiał, ta produkcja, wiemy już to i to wszystko, wszystkie raporty, szósty raport IPCC też na to wskazuje, wszystkie raporty to pokazują, szkodzi, zabierzmy dofinansowanie, przekierujmy te środki, które idą de facto z naszej kieszeni, na żywność, która nie będzie szkodziła, na produkcję, która nie będzie szkodziła, na sprawiedliwą transformację dla rolników, dlatego że oni też nie mogą zostać z tyłu. I myślę, że to tak na szybko, bo oczywiście trzeba byłoby spisać plan, trzeba byłoby zaprosić wielu ekspertów i ekspertek, wiele środowisk do tego, żeby usiąść, porozmawiać i pisać pierwsze reformy, które już możemy robić, już musimy robić. Dlatego, że jeżeli Państwo spojrzycie, to jesteśmy też w takim bardzo ciekawym miejscu, dlatego że teraz konsultujemy i mamy jeszcze wpływ na pieniądze, które będą wydawane w latach 2.1, 2.7, czyli te wszystkie programy operacyjne, Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego, Fundusz Spójności, Europejski Fundusz Społeczny, te wszystkie programy są dzisiaj w ramach konsultacji dla nas otwarte. Programy regionalne, czyli to jest ten moment, żeby zastanowić się i szybko działać, co będziemy robić dalej. I tych pomysłów jest bardzo wiele, dlatego że można też zobaczyć na wysłuchania publiczne, które odbywały się w tym roku i zobaczyć, jak wiele różnych środowisk zgłaszało swoje postulaty.
Skoro tak Pani wspomniała o tych reformach, no ja muszę się zapytać, jaka byłaby Pani pierwsza reforma? Czy to najważniejsze, czy taka, która po prostu zostałaby wprowadzona jako pierwsza, gdyby Pani miała na to jakiś wpływ?
Znaczy, ja myślę, że to jest bardzo trudne pytanie w obecnej sytuacji, szczególnie, <laughs> że ja podchodzę bardzo intersekcjonalnie do zagadnień związanych z rządzeniem, więc przyznam się szczerze, że to by prawdopodobnie zależało też od tego, z kim bym rządziła, z kim miałabym przyjemność lub komfort takie reformy przeprowadzać.
A ja wiem.
Zakładając, że większość parlamentarna i zakładając, że rząd byłby rządem, który na pierwszym miejscu stawiałby, tak jak tutaj rozmawiamy, to jest temat naszej rozmowy, klimat, to myślę, że zaczęłabym od stworzenia w Ministerstwie Klimatu właśnie takiego departamentu żywności dla przyszłości, niezależnie od tego, jak to brzmi, czyli takiego tworzenia programu, tworzenia planu, tworzenia działań dla zapewnienia bezpieczeństwa żywności i bezpieczeństwa żywnościowego, dla transformacji systemu żywności.
Dziękuję bardzo za odpowiedź. Takie jeszcze jedno pytanie już wychodzące poza te kwestie, bo mówi się, że ekologowie, bo można powiedzieć, że no zajmujecie się głównie ekologią, Czy Pani i Pani instytuty przychylnie by spojrzały na moment, w którym pozbywamy się elektrowni węglowych i dodajemy zamiast nich elektrownie atomowe?
Znaczy myślę, że to jest zupełnie nie, to nie jest jakby pytanie dla mnie, dlatego że my nie zajmujemy się tą tematyką, ja nie czuję się ekspertką w tym zakresie. I chciałabym tylko sprostować jakby jedną rzecz, dlatego że takie mówienie właśnie ekolodzy, ekolożki, ekoterrorystki, wegeterrorystki, oczywiście to jakoś nas szufladkuje, ale prawda jest taka, że ekologia i dbałość o klimat, i dbałość i wiedza na ten temat powinna być w każdym z nas, dlatego że jakość naszego życia będzie zależała od tego, w jakim klimacie albo jak dobrze lub jak źle poradzimy sobie ze zmianami klimatycznymi.
Dziękuję. To było ostatnie pytanie. Przepraszam, jeżeli czyjeś pytanie nie zostało zadane z czatu, ale było ich tak tyle, a niektóre nie nadawały się do zadania, że no nie mogłem ich uwzględnić. Szanowni Państwo, moim oraz przede wszystkim Państwa gościem była Anna Spurek, dyrektorka zarządzająca GreenRev Institute. Dziękuję bardzo, Pani Anno.
Dziękuję ślicznie i ja zdaję sobie sprawę z tego, że to wzbudza ogromny opór społeczny, ta rozmowa o systemie żywności, także absolutnie się nie obrażam, zaraz sprawdzę pytania na czacie, jeżeli będę mogła na jakieś odpowiedzieć, to chętnie odpowiem.
Że my już niestety musimy kończyć. Do widzenia, Szanowni Państwo, miłego wieczoru.